Krótka refleksja o Panu Jezusie Eucharystycznym i Jego Matce w życiu świętej Teresy od Jezusa. W dziele Droga Doskonałości, gdy doktor Kościoła zaczyna komentować z modlitwy Ojcze Nasz prośbę chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, od razu wskazuje na chleb żywy, pokarm na życie wieczne. Święta Teresa odnosi też tę prośbę do samego Zbawiciela, wskazując, że Syn Boży prosi Ojca, by mógł pozostać z nami w sakramencie Eucharystii. Odsłania więc to przeogromną Jego miłość, która nie cofa się przed możliwością znieważania Go, ukrytego pod postacią chleba. I nie dość, że wydaje się z miłości na taki los, to jeszcze prosi o to swego Ojca. Święta kończy to słowami: O Boże, jakaż to nieskończona miłość Syna, jaka niepojęta miłość Ojca. Święta Matka Teresa w prosty sposób wyraża istotę Eucharystii. Jest to sam Chrystus, który w ten sposób oddaje nam siebie i pozostaje z nami, stając się niejako naszym niewolnikiem, a już sama postać chleba czyni go nam bliskim i przystępnym, żebyśmy nie bali się do niego zbliżyć, wszak jest Bogiem Wszechmogącym. W doktrynie świętej znajdujemy też uzasadnienie konieczności Eucharystii. Jest to niejako komentarz do słów z Ewangelii. Jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Święta wyjaśnia, że gdyby nie realna obecność Chrystusa wśród nas i w nas, nie bylibyśmy zdolni pełnić woli Bożej, bo to wymaga zaparcia się siebie, a jest to niemożliwe bez łaski Bożej i bez spotkania z osobową miłością Chrystusa w Eucharystii, który jest tu źródłem życia. Podkreśla też, że bezbronna hostia jest dla nas wzorem miłości bliźniego.
Stąd ta wieloraka zależność nasza od Niego skłoniła Go do pozostania na ziemi i mieszkania między nami, aby dawać się nam każdego dnia. Bez Jezusa Eucharystycznego jesteśmy bezsilni i niezdolni do dobra. Dlatego, gdy godnie przyjmujemy Go w Komunii Świętej oraz adorujemy w tabernakulum, to rzeczywiście jednoczymy się z Nim. Żyjemy w czasie, w którym te słowa o absolutnej konieczności Eucharystii najczęściej są nieprzekonujące. Dlatego sięgnijmy do argumentów bliskich nam czasowo z obozów koncentracyjnych. Wspomnijmy tu świadectwo błogosławionego księdza Józefa Kowalskiego, męczennika z Auschwitz, który nie zgodził się na podeptanie Różańca Świętego. Napisał do współbraci, którzy byli na wolności: najmocniej prosimy o największą przysługę, trochę wina mszalnego i kilkanaście komunikantów z wielką hostią. Czujemy bowiem ogromny głód eucharystyczny. Koniec cytatu. Święta Matka Teresa pisze też o przygotowaniu do Komunii Świętej. Najpierw przez prośbę i wzbudzanie gorących pragnień czystego oddania się. Pisze: proście ze swym Panem córki Ojca Przedwiecznego, by wam dał tego chleba prawdziwego, by zostawiał przy was oblubieńca waszego i nie dopuścił, byście miały żyć bez niego na tym wygnaniu. Błagajcież go, by przynajmniej was nie opuszczał i dusze wasze zawsze utrzymywał w takim przygotowaniu, jakiego wymaga godne jego przyjęcie, aby nas łaską swoją takimi uczynił, jakimi nam być potrzeba, abyśmy mogły godnie przyjmować ten chleb niebieski. Koniec cytatu. Święta podkreśla też, że nie należy szukać pociech w spotkaniu z Eucharystycznym Panem, lecz patrzeć na Niego oczyma wiary i zdawać się na wolę Ojca.
Duch Święty dał jej tak żywą wiarę, że gdy nieraz słyszała, jak inni wyrażali swe pragnienie, by im było dane żyć w tych czasach, kiedy Chrystus Pan żył na tej ziemi, ona uśmiechała się na to, gdyż mając Pana w Najświętszym Sakramencie, równie prawdziwie, jak za śmiertelnego życia Jego, z nami mieszkającego, nie pojmowała, czego by tu jeszcze więcej pragnąć można. Doktor Kościoła przedstawiła też sposób przyjmowania boskiego gościa. Pisze tak: w chwili Komunii Świętej, wzbudzając w sobie głęboką wiarę, witała go, wstępującego do ubogiego domu jej serca i odrywając się od wszelkich rzeczy zewnętrznych, chroniła się z nim w swym wnętrzu. Święta przypomina, aby być gotowym na doświadczenie oschłości, obojętności podczas przyjmowania Komunii Świętej, gdyż jest to dowód prawdziwej miłości i zaproszenie do towarzyszenia Jezusowi cierpiącemu oraz ofiarowania swoich trudności dla dobra Kościoła i zbawienia innych ludzi. Święta poucza też, jak wykorzystać czas po przyjęciu Komunii Świętej, zamknąć oczy i skupić się na realnej obecności Chrystusa, przebywać z Nim, okazywać Mu miłość. Gdy zaś nie ma możliwości przyjęcia Komunii Świętej, przyjmować ją duchowo poprzez skupienie, żywe pragnienie i łączenie się w duszy z Chrystusem Eucharystycznym. Święta pisze też o skutkach zjednoczenia z Eucharystycznym Panem. Przede wszystkim Eucharystia daje nam siłę do pełnienia woli Boga Ojca, powoduje wzrost miłości do bliźnich i do Pana Boga, i to zwłaszcza wrażliwości na Jego obecność eucharystyczną. Wrażliwość ta wyraża się po pierwsze w gorącej trosce o to, żeby Chrystus nie był już więcej znieważany. Po drugie, w ogromnym bólu spowodowanym profanacjami Eucharystii, tak licznymi w czasach świętej Teresy i w naszych czasach.
Po trzecie, w nieustannym pragnieniu, by wszyscy ludzie poznali miłość Chrystusa objawioną i obecną w Eucharystii i odpowiedzieli na nią. Godnie przyjęta Komunia Święta może przynieść też dar duchowego uzdrowienia, a jeśli jest to zgodne z wolą Bożą i pożytkiem duchowym człowieka, także łaskę uzdrowienia fizycznego, jak tego święta Teresa doświadczyła na sobie. Skutkiem godnego przyjęcia Komunii Świętej jest także doświadczenie żywej obecności Chrystusa. Święta poucza: jeśli nauczycie się tego świętego obyczaju trzymania się przy Panu, zawsze ile razy Go w komunii przyjmujecie i postaracie się tak mieć czyste sumienie, bądźcie pewne, że boski oblubieniec nie przyjdzie do was tak ukryty, by wam w jakiś sposób nie objawił siebie. Święta Matka Teresa prowadziła ciągły, żywy dialog z Bogiem, ukrytym w Eucharystii, i przeżywała wszystko w odniesieniu do Niego. Nic więc dziwnego, że gorąco zachęca do nawiedzania Zbawiciela w Przenajświętszym Sakramencie. Cóż by się stało z nami, pisze święta, gdybyśmy na tej ziemi nie mieli między nami Przenajświętszego Sakramentu. W życiu świętych więź z eucharystycznym Jezusem zawsze jest łączona z miłością do Jego i naszej Matki. Widzimy to także u świętej Teresy. W wieku 12 lat utraciła swoją matkę, ale jak pisze, poszłam w utrapieniu swoim przed obraz Matki Boskiej i rzewnie płacząc błagałam ją, aby mi była matką. Prośba ta, choć uczyniona z dziecinną prostotą, nie była daremna. Ilekroć bowiem w jakiejkolwiek potrzebie polecałam się tej Pannie Wszechwładnej, zawsze w sposób widoczny doznawałam jej pomocy. Koniec cytatu. Wstępując do Karmelu, weszła z tą miłością wielką tradycję zakonu Maryi. Kiedy w 1571 roku zostaje mianowana przełożoną klasztoru, na swym miejscu w chórze zakonnym postawiła posąg Najświętszej Dziewicy, jej oddając klucze i rządy nad zgromadzeniem.
A przekonana o skuteczności tej decyzji, przypisywała dziewicy Maryi wszelkie dobro w klasztornym życiu. Moja przeorysza, to jest Matka Najświętsza, pisze święta, sprawia te wszystkie cuda. Według Teresy w Karmelu wszystko jest maryjne, habit, reguła, klasztory. Święta Matko Tereso, prosimy, wyjednaj nam miłość do Boga człowieka ukrytego w hostii i oddanie Jego oraz naszej mamie w łączności ze świętym Ojcem Józefem.